Każdy pacjent, nim rozpocznie się proces profesjonalnego leczenia, musi być dobrze zdiagnozowany. W tym miejscu szacujemy, że nie mniej niż 70 tysięcy osób będzie mogło zostać przebadanych, nim rozpocznie się ich proces leczenia.
Ten budynek jest jakby centrum diagnostycznym naszego szpitala, zwłaszcza jeśli chodzi o rezonans. Dodatkowo tutaj będzie tomograf komputerowy, który będzie obsługiwał również pacjentów z naszego województwa.
Pacjenci będą mieli o wiele lepsze warunki. Pacjent przychodzi na chemioterapię i spędza tutaj u nas 6 czy 8 godzin czasami, to dla niego komfort i wygodnych łóżek, i przestronnych pomieszczeń, i dobrych toalet, to wszystko też się liczy.